Dzień dobry, witamy serdecznie z firmy Bellator Maszyny Budowlane, ulica Śląska. Rozpoczął się załadunek walca BOMAG B W sto siedemdziesiąt siedem D cztery, dwa tysiące siódmy rok. Maszyna wyjeżdża do klienta, została sprzedana. Także nie mamy już takiego ośmiotonowego walca w ofercie. Przejazd przez przełamanie rampy. Bardzo ładna naczepa, nic się nie ugięło. Nawet nie trzeba było podkładać. Są naczepy i są naczepy. Tutaj wszystko elegancko. Jest już na platformie. Tomek wskaże Damianowi, jak daleko ma podjechać, czy do samego końca, czy nie. Jest. Trzyma się. Załadowany, więc można wyłączyć, spiąć i odjechać. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.
Zamknąć ci go, kluczyki ci dać, czy zostawić ci?
Damian, sprawdzałeś te kluczyk?
Tak.